Welcome to Shekinah Gideon. Shekinah glory, Shekinah glory.
Believe in God.
Wierz w Boga.
What is feeding your delays
Co karmi twoje opóźnienie, to twoje narzekanie.
is your complaint. Because when you complain, you lose faith.
Bo kiedy narzekasz, tracisz wiarę.
You cannot complain and have faith.
Nie możesz narzekać i mieć wiarę.
You cannot murmur and have faith.
Nie możesz szemrać i mieć wiarę.
You cannot doubt and have faith.
Nie możesz wątpić i mieć wiarę.
And that is the plan of the enemy.
I to jest plan wroga.
He wants you to lose faith.
On chce, abyś stracił wiarę.
I want to announce to you,
Chcę ogłosić tobie.
you have been delayed.
Byłeś opóźniony, ale posłuchaj mnie.
But listen to me. God never deny you.
Bóg nigdy nie wyparł się ciebie, nie odrzucił ciebie.
There is a season you are entering in
Jest sezon, do którego wchodzisz,
where you have to see acceleration
kiedy musisz widzieć przyspieszenie,
because your chapter have to be transformed.
bo twój rozdział musi być przemieniony.
Your healing have to happen.
Twoje uzdrowienie musi mieć miejsce.
But in the first place, I want you to know,
Ale na pierwszym miejscu chcę, żebyś wiedział, służyć Bogu, uwielbiać Boga, nie chodzi tam o cuda.
serving God, worshiping God is not about miracles. It's not about the answer of our prayers.
Nie chodzi o odpowiedź na nasze modlitwy.
Tell your neighbor, loving God is not about the prayer he answers for you.
Powiedz sąsiadowi, kochać Boga to nie chodzi o odpowiedź na modlitwę.
Woo! Really?
Naprawdę?
Really?
Naprawdę?
That is the foundation of a true faith in a Christian life.
I to jest fundament prawdziwej wiary w chrześcijańskim życiu.
When you understand that my faith in God, my love in God, my commitment to God is not because he answered prayer.
Kiedy rozumiesz, że moja wiara w Boga, moja miłość do Boga, moje poświęcenie do Boga, to nie jest z powodu tego, że On odpowiada na modlitwę.
Hey, it's love.
To miłość.
It's love.
To miłość.
I just love God.
Kocham Boga.
He is good.
On jest dobry, jest wspaniały, jest pełen chwały, jest kochający, kocha mnie bezwarunkowo, jest uzdrowicielem.
He is amazing. He's glorious. He's loving. He loves me unconditionally. He is a healer. And the devil will tell you, when did he heal you?
A szatan tobie powie, kiedy on cię uzdrowił?
You say, he is a healer.
A ty mówisz, on jest uzdrowicielem.
Oh, God is a provider.
Bóg jest zaopatrzycielem.
Why are you in minus?
Dlaczego jestem na minusie?
That's what we call fight.
I to nazywamy walką.
That is a spiritual warfare.
To jest duchowa walka.
God give peace.
Bóg daje pokój.
Why your marriage is in chaos?
Dlaczego twoje małżeństwo jest w chaosie?
Why are you in a chaotic situation?
Dlaczego jesteś w chaotycznej sytuacji, jeśli Bóg jest autorem pokoju?
If God is the author of peace. <laughs> You know what is happening?
I wiesz, co się dzieje?
I always tell you, the time to love God more
Zawsze mówię wam, czas, aby kochać Boga bardziej, to nie kiedy masz wszystko,
is not when you have everything okay. When everything is falling apart.
ale kiedy wszystko się sypie.
That is the time you show God, I love you.
To jest czas, w którym pokazujesz: Boże, kocham Cię.
No matter what is happening around me, no matter what people are saying, no matter how I may criticize, no matter the trouble I have, I still believe you are a good God.
Nieważne, co się dzieje wokół mnie. Nieważne, co ludzie mówią. Nieważne, jak jestem krytykowany. Nieważne, jakie mam problemy. Wciąż wierzę, że jesteś dobrym.
I'm telling you, delay will be afraid of you.
Mówię wam, że opóźnienie będzie się was bało.
When delay comes, it's leading you in procrastination.
I kiedy opóźnienie przychodzi, prowadzi cię do przekładania.
When delay comes,
Kiedy opóźnienie przychodzi,
delay wants you to procrastinate.
to opóźnienie chce, abyś przełożył.
When you start to procrastinate, you feed the spirit of delay.
I kiedy zaczniesz przekładać, karmisz ducha opóźnienia.
And people, they procrastinate when they are frustrated,
I ludzie, którzy opóźniają, przekładają, kiedy są sfrustrowani,
when they don't have faith, when they don't have strength.
kiedy nie mają wiary, kiedy nie mają siły.
And that's what the devil wants.
I tego chce szatan.
Put aside, put for later, put for tomorrow.
O, to na bok, to na później, to na jutro.
And then what will happen?
I wtedy co się wydarzy?
You're supposed to pray now
Powinieneś się modlić teraz, aby złamać moc wroga.
to break the power of the enemy. You let it go.
I pozwalasz temu odejść.
You didn't pray.
Nie modliłeś się.
You're supposed to read the Bible now
Powinieneś czytać Biblię teraz, aby nakarmić swoją wiarę.
to feed your faith. So when you walk, your faith will change environment.
I kiedy wstajesz, twoja wiara zmieni okoliczności.
Now, where are you?
A teraz gdzie jesteś?
You didn't read the Bible.
Nie czytałeś Biblii.
You were focused on what is not working.
Byłeś skupiony na tym, co nie działa.
You were focused on what the enemy is doing.
Byłeś skupiony na tym, co wróg robi.
I have a call for you this morning.
Mam powołanie dla ciebie tego poranka.
God is calling you to rise up and understand you are being called for such time as this.
Bóg powołuje ciebie, abyś powstał i rozumiał, że byłeś powołany na czas taki jak ten.
If you are delayed, you are delayed.
Jeśli jesteś opóźniony, jesteś opóźniony,
Does not mean God denied it.
nie oznacza, że Bóg to odrzucił.
No.
Nie.
Say with me, I'm not denied.
Powiedz ze mną, nie jestem odrzucony.
Shekinah glory, Shekinah glory, Shekinah glory.